Witam, pokażę Wam dzisiaj, jak sprawdzić ilość FPS-ów w grach. Do tego wykorzystamy program FRAPS, myślę, że przez wszystkich znany. Odpalamy dowolną grę, może to być nawet pająk <laughs> Windowsowy. I tutaj mamy FPS-y w górnym lewym rogu. Oczywiście w grach typu BF4, BF3 czy FIFA 14, FIFA 13 przy dobrym komputerze FPS-y będą wahały się nawet 80, 100, 90. Ja na przykład mam w BF3 FPS-y od 70 do 80 kilku, 85. Zależy od <clears throat> wykorzystania karty graficznej. Myślę, że się przyda taki poradnik, sprawdzić sobie, <clears throat> ile FPS-ów wyciąga nasza karta graficzna. Oczywiście im więcej FPS-ów, tym lepiej. Dziękuję za uwagę. Na razie.